Molecule.
Musi wejść jeden pomidorowy, żeby na ostatnim momentu kurwa wchodził.
Molecule. Cześć, Podlaczku.
Zapraszam, zaduszam.
No jest już grubo, nie? A ile zjadłeś? Igor, ile zjadłeś?
20.
Ciężko, co? Nie.
Nie!
Ile ty masz, Igor?
22.
Tyle co ja.
Jak się czujesz?
Umieram.
Ile zjadłeś kawałków?
24. To dla was, widzowie. Poświęcam. Z dupką? Nie.
Nie!
Bo to nie jest koniec.
Żeby pokazać dominację. To jest koniec, wychodzimy po tym.
Nie. Jeszcze 2 minuty. Ja walczę z tą świnią, kurwa. Igorową. Jest straszna walka.
Ale Igor już odpuścił.
Ja odpuszczam. 23 i koniec.
Ja 25.
Albo dwa, jeszcze jeden zjem, jeszcze jeden zjem.
Ja 25.
25 jeszcze. No to ja zjem do równych trzech dużych pizz. Ja do 30.
Jesteś chory, człowieku. Jesteś chory.
Aby poszło w biceps, albo w piata. Nie, takiego ściema to nie chcę.
Ja pierdolę.
Nagraj, kto wygrał, kto wygrał.
Masakra. No ty wygrałeś. Jesteś chory. Dobra, zobaczcie, jak ten paragon wygląda. Ej, Benek, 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 gdzie ty jesteś?
Ja pierdolę.
Pokaż bebek, pokaż bebek.
O kurwa, bandura.
Ej, walimy, ej, weź mu zaje bombę w ten brzuch.
Ja też mam, ej, dobra.
Ale patrz, patrz, bo światło jaki ABS będzie.
Ale patrz to, ja mam tak.
Gdzie tu jest?
O kurwa mać.
To już jest koniec.
A nie, myślę, że ma Troublemakery.
Masakra. A jakie masz?
Nie.
Jack Jones.
A jak?
Troublemakerami by były 30 kawałków by było.
No.
Ja pierdolę, przesada, nie?
CR7 nie ma?
Tu nie ma nic więcej do...
Byłem właśnie na zakupach, żeby mnie ten bagażnik nie zamknął. Kupiłem sobie pizzę skyra i brzoskwinki. Musimy dzisiaj zrobić taką chamską dobitę. Wiem, że trochę niezdrowo, ale na coś trzeba umrzeć.
Pąc, o, witam, witam.
Co to za Edelmanik? Cześć, Eddie.
Siemanko.
Pokaż, co tam masz.
400 mg kofeiny, tutaj kolejne 200.
Kurwa, człowieku, jest 19:48, jak ty zaśniesz? Przecież ty masz jutro szkołę, gówniarzu.
No, ale ja słuchajcie, bo ja już tak, mój zegar biologiczny jest kaput dawno. Więc po prostu nie śpię dzisiaj, jak się szkoła rozpocznie. Więc mam na 8, czyli bym do 6:30 bym musiał wstać, żeby się ogarnąć rano. I po szkole po prostu tak, drzemka, tak na 3 godzinki i potem trening, wracam i kima.
Okej.
Więc jakoś naprawię sobie w ten sposób ten zegar biologiczny, myślę.
A dobrze wyglądasz.
Dziękuję, ty też.
Cześć, cześć, Pedryku.
Co ty masz na głowie? Co się stało?
Co?
Co, masz jakieś takie włoski, takie ten...
Mokrutkie.
Myłeś się?
Płakałem.
Płakałeś? A będziesz zaraz dochodził? Co się dzieje? No, nie wierzę.
I pozdrawiamy jeszcze raz chłopaków. Dobry chłopak, serdecznie pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
No jest,
<laughs> Tego wzięli. Rozwijają się chłopaki, nie? Rozwijacie się, fajnie.
Rozwijamy, rozwijamy.
Dawaj cipek. Ale nisko schodzisz.
Co?
Dobrze schodzisz, nisko.
Na 10 to ładnie
Za mało, za mały ciężar.
No.
A pokaż piłkarską czwórkę. Ojeju. Co to jest? Beniek. Co to jest? Beniek.
No co, no.
Benio.
Ale urośnie, obiecuję.
Ale silne masz te czwóry jak na to, jak wyglądają, szczerze.
No bo... Ogólnie jestem mały, ale jestem silny.
Nie, jesteś duży chłopiec. Masz bardzo dużą pierś. Najadłaby się ją rodzinka cała. Na zawsze w sercu, obra?
Nie.
Ej. To niemiłe.
Za dużo, za dużo grzechów tam było.
Jesteś spompowany ładnie? Czekaj, weź tak, musisz trochę się tu obrócić. No. Znaczy w tą stronę. No. No trochę widać, szczerze.
Teraz
Ej, podoba ci się Oli?
Co?
Podoba ci się Oli?
Tak.
Tak?
A chyba mnie przełapałeś, jak miałem ręce w pewnym miejscu.
A co byś mu zrobił?
Kinder niespodziankę.
A na czym polega Kinder Niespodzianka?
tajemnica.
Kupcie w Żabce czekoladę Milka Oreo. Trochę wyobraźni.
<laughs> Ja pierdolę, dobra, nie. Robisz?
Robię, robię.
To nagrywam. Ej, nie wiem, trochę ci widać te plecy przez koszulę, przez normalnie bluzę. Tu, patrzcie. Tu.
To są te plecy zapaśnika, nie?
No.
Dawaj. Oj, oj, oj. Dobrze. Dobrze.
Teraz został tylko bicepsik, ale już jest lipa w chuj, szczerze.
A napniesz się ładnie dla widzów i dla widzek? Ale potem w szatni coś.
Co? A w szatni? Oczywiście, oczywiście.
No dobrze, to bardzo mnie cieszy.
Jestem taki mały.
Jesteś bezwstydnym człowiekiem.
Ja mam bardzo dużo wstydu sobie.
Nie masz się czego wstydzić. Co sądzisz o jego technice? Ego lifting, co?
Nie, to są te nogi piłkarza.
Ała.
Patrz tą girę.
Nogi bociana.
Boćka.
Ale zrobiłem w drugiej serii więcej niż w pierwszej. Bo pomyślałem, wiesz o czym?
Dobra, no to jest ładna gierka, nie?
Nie, nie rób się nóg. Takie są tego skutki.
No i trenujcie zapasy, kurwa, przez 10 lat.
Wiesz, o czym zawsze myślę?
Nie, nie, nie.
Wiesz, o czym zawsze myślę, jak robię serię?
O czym?
No spójrz na mnie.
No słyszę, jak siedzi teraz. <laughs>
Nie, dobra, dobra, dobra. To jesteś przesadzasz się. Ej, ale zazdroszczyć tego uczucia, szczerze.
O.
Bo pompa na bicepsie to jest najprzyjemniejsze uczucie na świecie, nie?
Ja pierdolę, no kocham, kocham szczerze. A jeby te nogi, to pierdolę te nogi.
A na nogach też jest przyjemna pompa.
Ja mam... Ja przed chwilą sobie zrobiłem tak, machnąłem się parę razy, już mnie bolą nogi, ja nie robię nóg.
Powiem wam tyle. Powiem wam tyle. Tylko męska miłość. Miłość do ojczyzny, do siłowni i do drugiego mężczyzny, tak?
Dokładnie tak.
Słuchajcie, ktoś płacze, ktoś dochodzi. Myślę, że ja zrobię te dwie czynności naraz.
A kto płakał, a kto doszedł?
Teraz.
A ja co robiłem?
Dobra.
Dobrze, że mnie nie słyszy, bo odpowiedział coś bardzo brzydkiego. Mam nadzieję, że jakaś fajna gym buddy blondynka też tak pewnie będzie nóżki uchylać. Taką miłością i z pasją. Zobaczcie, ten biceps, jaka żyłka. Jakie skupienie. Fajny chłopak, naprawdę. Fajny gość, skromny, przystojny, ma BMK. Balenciagi, dużo pieniędzy. Współpraca z Maślaną. No albo nie. Serio, to spoko gość.
Starczy, starczy, bo i tak jest progres w dwóch seriach, nie ma co CNS-a przemęczać. Ale wkurwa mnie to ogólnie, że na nogach jest taki szybki progres, a na górze nie. Naprawdę, nie wiem, czy widzieliście? Nie widzieliście, bo nagrywaliśmy to. 145 na SLD ja robiłem dzisiaj.
Czyli widzieli już, bo to będzie przed.
No tak, mówię, że widzieli. Wkurwa mnie to. O co chodzi? Czemu nie rośnie mi kurwa klatka moja piersiowa?
Bo mi rośnie.
Tobie rośnie? No to masz fajne te cycuszki. Pokaż.
Dużo.
Bo płaczę codziennie.
Płacz.
Wiesz, o czym myślę?
O czym? Ej, troszkę ci te spodenki obrowskie zgniotły <laughs> jajeczka. O czym myślisz?
Że nigdy jej nie zależało. Że jak był cięższy moment, to odeszła. I zobaczcie, gdzie skończyłem.
Robiąc przywodziciela na arenie o 22.
I płaczę codziennie. Trzy serie płakania. Do ściny. Strasznie szlocham.
A jesteś bardzo smutny? Pokaż, jak jesteś smutny.
Kurwa.
Dochodzisz? O, zaraz dojdzie do spermy. <laughs>
Doszedłbym.
Brawo. Tylko żebyś ty czegoś nie zerwał.
Nie zerwę, bo już mam zerwane serce. Złamane, pęknięte.
Weź. Nie, szczerze?
Wyszarpane, kurwa, zgniecione i wyjebane.
Ja też będę, nie przejmuj się. Połączmy się razem. Chodź tu. Chodź tu do lustra. Benio, połączmy się razem w bólu. Tak wyglądają pokrzywdzone chłopaki. Ze złamanymi sercami.
Pamiętajcie, nie traktujcie jej jak gwiazda, bo będziecie zwykłymi fanami.
Uuu, ale to było tough, stary. Ej, nie, szczerze? Ej, to było tak tough, stary, nie? Mega tough. Dobrze gadasz, Benny. O. Kurwa, nie przysięgam, ja sobie robię jakiś transplant na klatę, nie? Bo tak smutną klatę, a nogi, no te czwóry, kurwa, serio wyglądają już okej, nie? Oj, to jest... Nie, a ta, zobacz, ta lewa u mnie tak nie wygląda nawet. Znaczy i tak jest pełna, ale...
Ale kurde,
Bo ja przez to kolano nie mogę tej lewej tak napiąć w ogóle.
ja grałem w piłkę i coś poszło nie tak, coś poszło nie tak.
Dobra, i tak nie ma tragedii, będzie dobrze, będzie. Będzie dobrze. No nie.
Znaczy dużo płakać. Oli też bardzo dużo płacze.
Oli, a ty bardziej płaczesz, czy dochodzisz?
A
Szczerze.
Tajemnica.
kto kiedy ostatni raz dochodził, ale szczerze.
Ja płaczę.
Ja nigdy jeszcze.
Ja też, ja jestem... Ja nigdy nie dotknąłem dziewczyny w życiu. Ja się brzydzę kobiet ogólnie.
Ja dotknąłem kiedyś dziewczynę, ale nigdy nie dotknąłem prawdziwej kobiety.
Uuu, słyszałeś, co on powiedział?
Co?
On powiedział, że on dotknął kiedyś dziewczynę, ale nigdy nie dotknął prawdziwej kobiety. <laughs>
Oprócz mamusi oczywiście, jak ją przytuliłem, no pamiętajcie.
Okej. Okej. Ja też lubię mamuśkę akurat.
Tylko mamusia w sercu z kobiet.
Pokaż, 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 nie widać. Okej. No i to jest Sigma.
To jest ta w Polsce?
To jest mega tough. Trzeba by się zjebała kamera, dobra.
Co?
Miałem takie przemyślenie po tym, co ty mówiłeś przed chwilą.
O czym?
Nieważne.
Nie, po prostu przemyślcie sobie to, co teraz powiem. Niektórzy toną, kiedy inni umierają z pragnienia.
I to jest wszystko, co powiem.
Ale chodzi o to, że bardzo dużo płaczemy i ja to tak, to
Tak.
Tak.
złamane serce.
Tak, o to chodzi. Ale masz piłkarską łydeczkę. A ja też muszę kupić buty. Szczerze, bez butów się tego nie da robić.
Sobie takie fajne buciki. Płaska podeszwa, cyk.
No przydałoby się, kurde. Szczerze. Ej, a jaki to jest rozmiar?
A mogę coś jeszcze? 44,5.
A weź mi daj zrobić w nich.
Mogę coś jeszcze powiedzieć i widzą?
No. Głośniej.
Pamiętajcie, każda kobieta da wam ciało, siebie, ale wy tą, która wam da komfort psychiczny, mentalny, która będzie o was dbała,
Uczucie.
Okej, stary.
pielęgnowała.
Okej.
Po co ci jest... To tak jak kakobaj, po co ci but? Piękny but, ale jak wiesz, że to nie jest oryginalne i prawdziwe, to nie to samo.
Po co ci piękny but, skoro wiesz, że jego wartość jest prawie zerowa, niska?
Jest niska.
Skoro może go mieć każdy. Okej.
Czasami lepiej kupić buty Lasocki jak Szostak niż Timberlandy, nie?
No pokaż, pokaż, pokaż. Teraz musisz, czekaj, już powiem. No, teraz trochę się do przodu pochyl. Znaczy nie, jakby nie zginaj pleców, tylko tak się pochyl. O, no teraz lepiej widać. Szeroki jest, co? Dobra, to jest... Może nie jestem spompowany, to... Moja typowa poza. To jak Mongo pose jest tak, to jest mój pose.
Ja zawsze
No, ale nie jest tak źle, jak na tradowany się.
Weź wymienić to spokojnie.
Jest chyba -7 czy -8. To jest jakaś przesada. W sensie ja nie jestem przyzwyczajony do życia w takich temperaturach, dlatego ja praktycznie w ogóle nie wychodzę z domu. Ja tylko jeżdżę na siłownię. Ja jeżdżę tam tylko gdzie muszę, nie? Na żaden spacer czy coś, czy na miasto, żadne ciężko, naprawdę ciężko, bo jest mega zimno. Ale no nic no, a przynajmniej śnieg. Śnieg. No słuchajcie, patrzcie, jak to się prezentuje. To jest moja anaboliczna kolacja. Jest pizka od dzika. Zaraz w nią wjeżdżam, jestem podekscytowany naprawdę, że mogę jej spróbować. Ta kolacyjka macie tutaj na górze makro, tu. Ma takie makro. I co, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Dobra, pizka, wkdzik. Jeszcze ją tu postawię z tyłu, żeby było widać, że to jest od dzika. Dobra, co, wjeżdżamy.
Okej, prawie się poparzyłem, no trochę się poparzyłem, bo chciałem wziąć na raz jakby gryza z salami. Przetestować też salami. Dobra, naprawdę spoko. Nie wiem, czy bardziej nie smakuje mi ta ich pierwsza pizza, ta z barbecue, ale to też jest zajebista. I naprawdę, wiadomo, może nie codziennie, ale no parę razy w tygodniu naprawdę możecie to zjeść, bo to ma fajny skład. Tak mi się wydaje, przynajmniej makro ma zajebiste.
Zobaczcie.
O kurwa, dobra, i to wygląda szczerze mega zabójczo.
To są z mojego rodzinnego miasta właśnie nudle.
Ja pierdolę. Czy coś się trochę zagęściło?
No trochę tak.
Dobra, jest okej, jest okej. Jest okej, bo jest cięciak.
Ale zajebiście.
Jest dobrze?
Rozsadzić dupę od tego.
O kurwa, dobra. Dobra. To na film ładnie. Dobra. Dawaj, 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 no.
Dobra, uwaga. O kurwa, tak. <clears throat> Po chwili mam pierdolnięcie.
Czyli będę dochodził i płakał?
Nie, jest okej. Jest naprawdę do wytrzymania.
Masz kurwa łapę. Zobaczcie, nie da się tego... Kurwa, ale sigma.
Dobra, nie, szczerze jest okej.
Dziewczyny, jakbyście miały takiego tutaj jegomościa w swojej kuchni,
Zobaczcie, nawet gotować potrafię. Chuj z tym, że to jest jakiś buldak.
co byście z nim zrobiły? Dotknęłybyście go po tych wielkich, kulistych barkach, co? I po tym miś. Zobaczcie, jakie mięsko. Zobaczcie to.
Będziemy uprawiać seks po tym buldaku ogólnie.
Dobra. Dobra, musi chwilę ostygnąć.
No to kurwa, czekaj.
A, bo to się cały czas robi. Dobra, dobra, dobra. Zaklina, zobaczcie dziewczyny. Taki dobry w łóżku i taki dobry... Nie, ja słyszałem, że ten kto ma dobre relacje ze zwierzętami, to ma... Dobra, dobra, wycinamy, wycinamy to, wycinamy to. Bluniu. Zobaczcie, jaki fajny troglodyta.
Ej, kocha mnie ten kot chyba.
Bardziej niż mnie. Blunio.
Ej, srana mnie chyba.
Jaki ty jesteś śliczny. Dobra, mam nadzieję, że nas słychać dobrze. Nie możesz leży tak.
Dobra.
Ogólnie <clears throat> przepraszam was za to, że poleciałem w chuja. Naprawdę jest mi głupio, ale no kurde, no naprawdę nie chciałem tego Sylwestra pić, nie jestem z tego zadowolony, dlatego teraz mam, no i też z waszych komentarzy, no najbardziej lajkowanym komentarzem był ten, oprócz tego, że jestem oszustem, to To ten komentarz o tym dniu nóg po środkach na przeczyszczenie, ale naprawdę nie jest to dobry pomysł, patrząc na moją aktualną dietę i na to, ile kalorii spożywam, bo na pewno, po prostu na pewno bym się posrał tam i serio.
No o to chodziło.
Ogólnie może kiedyś to zrobimy, ale jak mam jeszcze jakąś karę wykonać, to dajcie, to napiszcie też w komentarzach, jak będzie to coś w miarę normalnego, to to zrobię. A teraz wjeżdżam w buldaka. No, nie wiem, czy, nie wiem szczerze, czy będzie to dla mnie ostre. Mam nadzieję, że trochę się pośmiejecie ze mnie.
Mi smakował.
Dobra, zobaczymy.
Szczerze jest mega dobry.
O kurwa. O kurwa. Dobra, ale...
Trochę daje, no, trochę daje, ale jest dobry. Ale go kurwa pochłaniasz.
O kurwa.
Będziesz żygał? <laughs>
O kurwa. O ja pierdolę.
Aż tak?
O kurwa. Dobra.
No dawaj, nie jest tak źle. Jest zajebisty, szczerze. Ale i widać pod światło, jakie masz usta ujebane od tego.
Czekajcie, włączę flesza, kurwa. O kurwa mać, dobra. To jest ostre. A dobra. O, pierdolam go. O kurwa. O, patrz to.
No widać, przez te ledy widać.
O kurwa jebane. O ja pierdolę.
Wleciałbyś w jakąś w tego buldaka, co?
Ej, 3 razy spicy mnie zjadł jak chuj.
Nie, szczerze, w sensie ja zjadłem jednego takiego tego makaronika, ale mi smakował.
A dobrze, mam katar i przeczyści. A to jest dopiero pierwsza część kary. O kurwa.
Druga kara będzie mega dziwna.
Czuję niewyobrażalny ból, szczerze.
Ogólnie i tak walka o golimy go na łyso i tak.
To moja twarz teraz nawet nie wyolbrzymia. O kurwa. Zalicza się mi challenge? Nie. O.
O kurwa, dobra. Widzimy się zaraz. Dobra. Nie widać mnie, bo jestem za kamerą. Ale to jest druga część challenge'u.
Ej, yo, co tu się dzieje?
I teraz się zaczyna robić dziwnie. Ale... O kurwa. Dobra, czekajcie.
Walko po prostu będzie ruchany teraz.
Mamy plastry do depilacji i po prostu Leon będzie mnie teraz depilował.
Będziemy mu depilować dupę na vlogu.
Muszę być cicho, bo mój kochany tata, który jutro ma uczelnię, śpi. Także muszę być cichutko. No to dawaj. Depilatorze, czekam.
Dobra. Pierwsze. Ej, a mogę ci teraz zrobić 6-7 na tym?
No jak dasz radę, to tak wydepilować.
Zrobię.
Ale to zrób na udach.
Patrzcie.
Ojepę mi uda.
No tak. Ale ja ci normalnie zrobię. Dobra, kurwa. Patrzcie to. Mam nadzieję, że to się uda. Czekaj.
No.
Dobra, to będzie siódemka. Czekaj, to będzie tak.
Ej, dobra, stary, z tego będą jakieś kurwa szoty, że kurwa, ej, normalnie możemy to sklipować i coraz dziwniejsze te wstępy do pornoli.
Dwóch zjebów, dwóch gejów.
Ej, dobra, a czegoś takiego jeszcze nie było na tym kanale, mam nadzieję, że wam się podoba to. Dajcie znać, czy wam się podoba taki content, może będzie tego więcej.
Dobra, mam nadzieję, że mi się uda serio zrobić. Ej, my mamy 20 lat. Walko leży w samych gaciach przede mną. Właśnie otwieram jakieś plastry do depilacji i będę mu robił napis 6-7, kurwa.
Przypominamy, że mamy po 20 lat, nie mamy p***y.
<laughs> Ej, szczerze jesteśmy takimi zjebami.
A nie, czekaj, jak ty chcesz to zrobić?
O kurwa. Ej, to jest tu, o ja pierdolę, to jest mocne w chuj. O kurwa. Dobra, chuj, ciągnę tak. Kurwa, chujowo. Nie, ej, frajerski jest ten plaster.
Szczerze, nie bolało mnie, ale coś... No ale zobaczcie, w ogóle prawie nie ogoliło.
Nie no, pojebało ich? Zwrot plastrów, kurwa, dobra, ciągnę ci, kurwa. Dobra, nie, co, usuń to. <laughs> O, dobra, lepiej poszło, lepiej.
O kurwa, dobra, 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 to boli, to boli, to boli. A mogę ci potem raz zrobić, żeś to poczuł?
Dobra.
Au.
Ale kurwa, siadło, ja pierdolę. Dobra, jest siódemeczka zajebista. <laughs> Ale jesteśmy rozjebani. <laughs> Ale jesteśmy jebanymi idiotami. Dobra. I w górę, nie?
Aha. No. Kurwa, dobra, to boli, to boli, to boli. Jeszcze raz przypomnę, jak macie jakiś pomysł na jakąś karę jeszcze, którą mogę wykonać,
Kurwa! Rossmann wy kurwy, zwracać siano.
to piszcie.
Nie, dobra, macie przejebane, nie?
Nie wiem, czy was to zadowala, ten content, który się dzieje teraz.
Kurwa, Rossmann, ej, szczerze jebać was.
No bo za mało rozgrzaliśmy. Dobra. Tak?
Tu i do ciebie.
Dobra, nie zrobię tego sam, nie mam psychy.
Ale ładnie, ale ładnie.
Uuu, kurwa.
Nie wiem, kurwa.
No bo jesteś Chińczykiem. Ja pierdolę, nie? Ja wyobraź sobie, że mój tata się budzi i wchodzi i <laughs> widzi, co się odpierdala.
A kurwa mać.
O, zajebiście, zajebiście, zajebiście. Dobra, kurwa, to jest to. <laughs> Wyglądasz, kurwa, jak debil.
Six. Czekaj, to są 6, 7. 6, 7, 6, 7.
Ja pierdolę.
No on co się dzieje?
Kurwa, mam brudne to. Ja pierdolę, ej. Wiecie, ile takich gejów to mi pisze na Vinted? Poczekajcie, zaraz.
Ej, kolejny pisze, że masz coś w klimacie, kurwa, że ten.
Patrz to, patrz to, poczekaj, jeszcze wam pokażę.
Ej, to jest stary pomysł na biznes, nie?
Patrzcie, tu kolejny jakiś kurwa pojeb. Dobra, jeszcze czekajcie. O kurwa!
Ciszy, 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 ciszy.
Kurwa nie, bo tu mu odpisałem za ile, ja pierdolę. Dobra, jestem kurwą. Zostałem złapany w 4K. Ja pierdolę.